Lubańskie dzieci i młodzież, podobnie jak ich rówieśnicy w całym kraju, mają już wakacje. Uroczyste zakończenie roku w lubańskich szkołach odbyło się 22 czerwca.
W tym roku szkolnym 2010-2011 promocję otrzymało 508 uczniów. W liceum ogólnokształcącym 352 uczniów, co stanowi 96%. W technikum 156 uczniów, co stanowi 90,2%.
Dyrektor Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych imienia Adama Mickiewicza uważa, że to był dobry rok dla uczniów tej szkoły.
Z ocen końcowych wynika, że uczniowie bardzo dobrze pracowali w tym roku. Średnia ocen co najmniej 4,75 i co najmniej bardzo dobra ocena z zachowania osiągnęło aż 22 uczniów w liceum ogólnokształcącym i 4 uczniów w technikum. Otrzymają oni za chwilę świadectwa z wyróżnieniem. Średnią ocen 4,0 i powyżej osiągnęło aż 131 uczniów liceum ogólnokształcącego, co stanowi 38%, oraz 23 uczniów z technikum, co stanowi 15%. Są to wyższe wskaźniki niż w roku poprzednim, a tym samym jesteśmy bardzo, bardzo z wyników zadowoleni.
Na wysoki poziom szkoły zwraca uwagę Henryk Rogacki, przewodniczący Rady Rodziców, który skończył swoją kadencję i gratulował uczniom i nauczycielom, którzy właśnie udali się na zasłużony wakacyjny odpoczynek.
Gratulować należy tym uczniom, którzy mają szczególne osiągnięcia w nauce, w sporcie, w pracy społecznej na rzecz szkoły. Gratulować należy tym, którzy brali udział w olimpiadach przedmiotowych, w konkursach przedmiotowych, a te osiągnięcia w tej szkole naprawdę są duże. Uczniom i nauczycielom życzyć należy dobrego. A to, co się zdarzyło w tej szkole, to, że uczniowie zdobyli więcej wiedzy, doświadczenia życiowego, że są wychowywani, dzieje się tylko i wyłącznie dzięki ludziom, którzy są nauczycielami i nim winniśmy wiele szacunku, słów uznania i podziękowania. Naprawdę jako rodzic, jako przewodniczący Rady Rodziców, a i w końcu człowiek też wiem, co to znaczy zawód nauczyciela.
Przewodniczący samorządu uczniowskiego Patryk Michalski uważa, że wakacje będą dużym wytchnieniem zarówno dla uczniów, jak i dla nauczycieli i czasem na przysłowiowe naładowanie baterii przed zbliżającym się nowym rokiem szkolnym 2011-2012.
Pracowaliśmy przez cały rok, wszyscy bardzo ciężko, więc te nadchodzące wakacje są dla nas dużym wytchnieniem. Jak liczyliśmy, jak powiem w dzisiejszym przemówieniu, spędziliśmy w sumie 63 doby w szkole bez przerwy, więc te 2 miesiące wakacji na pewno dobrze nam zrobi. Był to czas wytężonej pracy, ale także wielu sukcesów, bo szkoła to przecież nie tylko nauka. Byliśmy na wielu wspaniałych wycieczkach, poznaliśmy wspaniałych ludzi, mieliśmy okazję brać w wielu przedsięwzięciach, także nasza szkoła naprawdę żyje przez ten cały rok, ale wakacje też są nam bardzo potrzebne.
Zespół Szkół Ponadgimnazjalnych imienia Adama Mickiewicza w Lubaniu jest największą szkołą w powiecie lubańskim. Szkoła nadal jest uważana za jedną z najbardziej prestiżowych placówek oświatowych w całym regionie i kontynuuje chlubne tradycje liceum ogólnokształcącego.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Minął kolejny rok szkolny. Za chwilę wasi wychowawcy rozdadzą w klasach świadectwa. Chcę Wam pogratulować wszystkim tym, którzy otrzymali promocję do następnej klasy. Szczególnie serdecznie gratuluję wszystkim wyróżnionym uczniom, którzy dzisiaj otrzymają świadectwa z wyróżnieniem. Gratuluję wszystkim uczniom, którzy zajęli czołowe miejsca w licznych konkursach, olimpiadach, zawodach sportowych. I chcę Wam bardzo serdecznie podziękować za to, że wyjeżdżając w różne miejsca w kraju, rozsławiacie dobre imię naszej szkoły. Są wśród nas i tacy uczniowie, którym niestety nie powiodło się w tym roku. Mają niektórzy szansę zdania poprawki i mam nadzieję, że spędzicie te wakacje pracowicie. Życzę Wam z całego serca, abyście nadrobili to, czego nie zrobiliście przez 10 miesięcy. Liczę na Was sukces za 2 miesiące. Dziękuję bardzo serdecznie drogim nauczycielom za codzienną pracę dydaktyczną i wychowawczą. Z całego serca dziękuję rodzicom za wspieranie naszych działań. Dziękuję z całego serca starostwu powiatowemu, naszym władzom, na czele z panem przewodniczącym Rady Powiatu, za to, że są dla nas życzliwi i za bardzo dobrą współpracę.
Chcę również podziękować najserdeczniej panu przewodniczącemu Rady Rodziców, panu Henrykowi Rogackiemu, który bardzo pracowicie spędził w naszej szkole 3 ostatnie lata. Panie Henryku, był pan zawsze nam bardzo, bardzo przydatny. Zawsze pan radził jak najlepiej i zawsze skorzystaliśmy z pana pomocy. I za to panu serdecznie dziękuję.
Ustępujący z funkcji przewodniczący Rady Rodziców Henryk Rogacki przyjął kwiaty i podziękowania z rąk dyrektor szkoły Haliny Bargiel.
Zżyłem się, że tak powiem, z tą szkołą, z jej problemami i powiem nieskromnie, ale jednocześnie krótko, to co potrafiłem, tak jak umiałem, chciałem i służyłem tej szkole, jej uczniom w rozwiązywaniu tych trudnych, a jakże potrzebnych w życiu szkoły, uczniów, nauczycieli spraw. Dziękuję naprawdę za te ciepłe słowa.
Nauczycielom i uczniom podziękował również reprezentujący starosty lubańskiego Artur Zych i ksiądz katecheta, który w tym roku opuszcza mury szkoły.
Jesteście po kolejnym roku szkolnym, po kolejnym roku wytężonej pracy. Jakże ciężkiej, choćby z tego powodu, że w edukacji ciągle coś się dzieje. Edukacja to taki element funkcjonowania, w którym jesteśmy chyba w ciągłej reformie. Dlatego też pracujecie bardzo ciężko, wytrwale po to, żeby Polska i polska młodzież mogła w przyszłości osiągnąć sukces. Za to serdecznie w imieniu pana starosty i swoim własnym Państwu dziękuję. Wam, droga młodzieży, chciałbym życzyć po tej ciężkiej dziesięciomiesięcznej pracy przede wszystkim udanych wakacji. Spokojnych, radosnych, ale takich, które będą niezapomniane, bo wakacje są po to, żeby odpocząć, żeby przyjść potem znowu do szkoły z takim poczuciem tego, że no, odpocząłem i mogę znowu brać się do pracy. Pamiętajcie, że to, co dzisiaj osiągniecie, to, co dzisiaj tutaj w szkole zyskacie, to jest coś, czego nikt więcej wam nie da, czego nie jesteście w stanie pozyskać nigdzie indziej. Bo wasza wartość nie będzie liczona ilością pieniędzy, którą będziecie mieli na koncie, nie będzie liczona tym, jak wyglądacie, ale tak naprawdę wasza wartość będzie zależała od tego, co osiągniecie w życiu.
Chciałbym bardzo serdecznie tutaj tak publicznie wszystkim podziękować. Pani dyrektor, przede wszystkim pani Hannie Bargiel, wicedyrektorkom też pani Mirosławie, pani Krystynie za te 3 lata. Dziękuję za życzliwość, za wsparcie, za dobre słowo. Mam nadzieję, że nie sprawiałem większych kłopotów, że dyrekcja nie miała problemów przeze mnie.
Zawsze mówiłem, że ta szkoła, mogę to powiedzieć, bo już to szósta czy siódma szkoła w moim życiu. Ta szkoła to była pierwsza liga. Wszyscy i grono pedagogiczne, i uczniowie. Mogę każdemu tą szkołę z czystym sercem polecić i powiem szczerze, nawet odchodząc do nowej parafii, zawsze mówię, że najbardziej mi szkoda szkoły, bo parafia zawsze jest przeważnie taka sama, a szkoła nie zawsze. I dlatego bardzo mi to było dobrze. Dziękuję też gronu pedagogicznemu za wsparcie, za dobre słowo, za to, że myślę, że też jakoś ze swojej strony też wam nie sprawiałem kłopotów. Teraz dziękuję serdecznie uczniom, szczególnie z moich klas, które uczyłem. Z bólem serca muszę się z wami rozstać. Wielu uczniów, uczennic pozostanie mi w pamięci. Ci, co mieszkają w Leśnej, wiedzą, że nasze rozstanie, znaczy nasza forma spotkania teraz będzie miała inny charakter.
Uczniowie odśpiewali hymn szkolny.
Kwitłe w sercach miłowanie utworów wzniosłych, romantyzmu nauka wniosła w posiadanie pochodną jasną optymizmu. Nauka nasza i trud cały, owoce wyda i my sami. Ojczyźnie przysporzymy chwały, ojczyźnie siły swe oddamy.
Artur Zych zwrócił uwagę na problemy, z jakimi boryka się oświata.
Kiedy kończy się rok szkolny, przychodzi taka refleksja, co dalej? Niestety wskaźniki demograficzne są bardzo niekorzystne. Wiemy dzisiaj, że w ciągu 4 najbliższych lat będzie nam aż 250 uczniów, może nawet i być też troszeczkę gorszy wskaźnik. W związku z tym ta perspektywa czteroletnia dla szkolnictwa w powiecie lubańskim jest taka ciężka. Ja myślę, że bardzo ważną rzeczą jest, żeby te nasze niedobory uczniów na terenie powiatu nadrobić po prostu jakością i myślę, że wszyscy będziemy się starali pokazać nasze szkoły w jak najlepszym świetle po to, żebyśmy ściągnęli po prostu uczniów także może i zewnętrznych powiatów. No, ta konkurencyjność musi być elementem dzisiaj branym pod uwagę w szkole, branym pod uwagę w ogóle w szkolnictwie. Druga taka refleksja, która się tutaj rodzi, to jest to, że dzisiaj nadal mamy sytuację permanentnej reformy w oświacie i ja życzę przede wszystkim nauczycielom, ale i życzę i organowi prowadzącemu, czyli sobie w jakiś sposób tego, żebyśmy wreszcie mieli stabilną sytuację i żebyśmy mogli planować to, co będzie się działo w szkolnictwie w perspektywie nie tylko rocznej, ale na przykład 5-10-letniej.
A dzisiaj niestety te zmiany, które następują, no blokują taką możliwość. My nie wiemy, co będzie za rok, za półtorej, za 5 lat, bo ciągle coś próbuje się w oświacie dołożyć, a to nie wróży niestety dobrze. Utrudnia życie i natomiast na pewno należy gratulować nauczycielom i dyrektorom szkół, którzy w tak skomplikowanej sytuacji prawnej i w takich trudnych relacjach często potrafią sobie radzić i osiągać tak duże sukcesy, bo myślę, że o oświacie lubańskiej można spokojnie powiedzieć, że mamy doskonałe szkoły, bardzo dobrych nauczycieli i wiele sukcesów, które na koncie.
Obecny na uroczystości Kazimierz Kilian, przewodniczący Rady Powiatu Lubańskiego, życzył nauczycielom i uczniom udanego wypoczynku.
To prawdziwa przyjemność brać udział w takim spotkaniu u progu letniej kanikuły, kiedy młodzież jest już wyluzowana, prawda, gotowa wyjechać na wakacje, ale oczywiście za nimi kilkumiesięczny trud ciężkiej pracy. Wiadomo, że nauka wyczerpuje. Korzystając z okazji, chciałbym życzyć przede wszystkim dyrekcji tej szkoły, prawda, Radzie Pedagogicznej, całej kadrze i zarówno pedagogicznej, jak i tej technicznej, tego wysiłku w minionym roku szkolnym i życzyć także młodzieży właśnie udanych wakacji, pełnych wrażeń i radosnego powrotu po wakacjach do szkoły. Nie wszystkim się dzisiaj, jak słyszeliśmy, udało osiągnąć pełny sukces. Niektórzy będą poprawiać swoje oceny. Tym szczególnie chciałbym życzyć, aby przyłożyli się i żeby efekt ten był bardzo pozytywny.
Uroczystość zakończyła się wręczeniem nagród wyróżnionym uczniom.